Witam serdecznie, Michał Miłowski. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować najnowszy model finiszera do dywanów F3000. Więc zapraszam na film. Nowy finisher, poza tym, że ma oczywiście nowy kolor szary, jest wyposażony również w nowy panel sterowania i chciałem Wam pokrótce pokazać, jakie ma funkcje i do czego tak naprawdę służy i dla kogo jest przeznaczony. Nowy finisher ma przeniesiony panel sterowania z górnej części na lewą stronę, ponieważ tak jest wygodniej. I oprócz tego, że służy jako finisher, który szczotkuje dywany i odkurza je, możemy go również używać do niektórych dywanów po prostu jako zwykły stół do zwijania i do przeglądania dywanów. Do tego mamy ten żółty przycisk. Po przyduszeniu nie opuszcza się ta sekcja górna ze szczotką, tylko po prostu leci taśma i możemy te dywany sobie zwijać i przeglądać. Tutaj mamy stop. Panel jest naprawdę bardzo, bardzo prosty. Mamy strzałkę w prawo, która nam wysuwa dywan do tyłu. Mamy strzałkę w lewo, która nam przesuwa dywan do przodu. Możemy sobie wtedy go ustawić. Mamy też strzałkę w dół, która opuszcza nam tą sekcję szczotkującą. Podnoszenie oczywiście do góry. Przycisk start, który uruchamia szczotkę i zwijanie. Oczywiście stop, regulację przesuwu dywanu w zależności od tego, jak wolimy, czy żeby ten dywan przelatywał szybciej i był mniej dokładnie, można powiedzieć, wyszczotkowany, czy wolniej, żeby był dokładnie wyszczotkowany. I ostatni przycisk to jest zmiana obrotów szczotki, ponieważ szczotka nie może chodzić w jedną stronę. Jeżeli chcemy naprawdę zaczesać ten włos, to w pewnym momencie musimy przełączyć, żeby jakby szczotka chodziła pod włos, żeby dobrze był ten dywan zaczesany. No i oczywiście wyłącznik awaryjny jest z jednej strony, także analogicznie jest z drugiej strony, żeby w każdym miejscu był dostęp do tego. Teraz może przejdziemy na tył i pokażę Wam, jak to wygląda z tyłu. Finisher jest wyposażony w ruszto do przechwytywania dywanów, ponieważ jakbyśmy go nie mieli i jest dłuższy dywan, tak jak na przykład ten, to po prostu dywan, który mamy już wyprany i robimy tylko finishing, on by spadł nam na dół i pewnie by się upaprał i ubrudził. Co tu jeszcze mamy z tyłu? Mamy rurę dociskową. Ona służy technicznie po prostu, żeby dywanu nam nie wciągało. Mamy też, czego nie było we wcześniejszych finisherach, mamy trzy, że tak powiem, włazy. One są bardzo podobne jak w automacie czepiącym AT3000.
I po co one są? Mamy w tym momencie dostęp do szczotki i często się zdarza, że nawijają się po prostu nitki na tą szczotkę, więc możemy sobie w ten sposób elegancko zdobyć dostęp do tej szczotki. Mamy tutaj również z jednej i z drugiej strony korytko, ja może tego nie będę teraz pokazywał, w którym się zbiera brud, piasek przede wszystkim i jakieś różne pyłki. I dzięki temu mamy dostęp do tego, żeby to sobie co jakiś czas przeczyścić. No w zależności ile macie dywanów, albo raz na koniec pracy, albo nie wiem, raz w tygodniu. Warto sobie zajrzeć tutaj do tej szczotki i oczyścić ją, tak jak już wcześniej wspomniałem. Bo właśnie poza pochłaniaczami piasek, no nie będziemy się oszukiwać, nie jest w stanie stąd ściągnąć żaden pochłaniacz. Nie wiem, jaka by musiała być siła i jak mocno wyizolowana szczotka, żeby był w stanie pociągnąć piasek, dlatego są te dwa korytka z prawej i z lewej strony na nim. I tak w zasadzie tutaj z tyłu byśmy mieli wszystko. Tutaj mamy wyłącznik awaryjny, o którym już wspomniałem, z drugiej strony na względy bezpieczeństwa możecie zawsze sobie maszynę z tej strony również wyłączyć. Mamy takie same pochłaniacze jak w automatach trzepiących, więc zawsze można sobie wymienić, jakby doszło do jakiejś awarii. I tak samo jest, te same gniazda, te same wtyczki, dokładnie wszystko jest to samo. Również w komplecie dostajecie podkłady gumowe, bo te kółeczka należy odkręcić. Jeżeli ktoś chce, może zostawić na tych kółkach, ale w mojej opinii on po prostu jest za wysoko w tym momencie na tych kołach. Wygodniej jest, jak on stoi na tych podkładach. No ale jeżeli jest ktoś wysoki, ma wysoki wzrost, no to oczywiście może sobie pozostawić. Dobra, położymy to tutaj. Ja Wam teraz pokażę, jak działa finisher. Od czego zaczynamy? Oczywiście mamy włącznik i wyłącznik główny tutaj na dole. Całe serce maszyny jest tutaj na środku. Trzeba odkręcić tą blachę, czyli cały panel sterowania z falownikami jest tutaj na środku, on jest ukryty. Rozwijamy sobie dywan. Ja już tu mam rozwinięty ten dywan i tak jak Wam pokazałem, on tam spadł na to ruszto. Cały myk polega na tym, żeby sobie w miarę prosto ten dywan położyć. Do tego celu właśnie nam może posłużyć o tutaj te strzałki prawo-lewo. Automat jest wyposażony tutaj w czujnik. To jest bardzo istotne, żeby co jakiś czas sobie ten czujnik przetrzeć, ponieważ on rozpoznaje, czy ma już dywan, czy nie ma. Ustawiliśmy sobie prosto ten dywanik. To jest taki brudny dywan przykładowy. I co nam pozostaje? Tylko strzałkę w dół. Wciskamy.
On zjedzie do zadanej wysokości. To jest taka wysokość, która no, przy niektórych dywanach ona już będzie dotykała, jak będą wyższe dywany, albo nawet ten dywan, który ma powiedzmy centymetr wysokości. Już szczotka w tej chwili dotyka dywanu, ale możemy ją oczywiście obniżyć jeszcze sobie, tak, żeby bardziej docisnęła dywan. My jednak pozostawimy tak, jak było. Pozostaje nam ustawienie prędkości, z jaką ma się przesuwać dywan. Przycisk start i zaczyna szczotkować. Czujnik, jak zobaczy, że dywan się skończył, ma ustawioną odległość, do której ma doszczotkować dywan do końca i dywan automatycznie cofa nam. Pozostaje nam zmienić obroty. Ja to zrobię w tej chwili. No i musimy zacząć zwijać ten dywan. Jeżeli go sobie równo ustawiliśmy, to on równo nam się ładnie będzie zwijał. Ja to trochę przyspieszę. Pokażę Wam, jak dywan się skończy, ona automatycznie wyłączy szczotkę i ją podniesie do góry. I mamy dywan wyszczotkowany i odkurzony. Teraz mamy czas na to, żeby ten dywan zataśmować. Jak już to zakończymy taśmowanie, przycisk stop, zabieramy dywanik i możemy podkładać następny. Ja na jednym filmie przetestowałem, bodajże w godzinę udało mi się w ten sposób porządnie przeszczotkować i zafoliować chyba 37 dywanów. Jest taki film, także zapraszam do oglądania. To by było tyle z mojej strony. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to proszę dzwońcie, piszcie, czy piszcie w komentarzach. Do zobaczenia, hej.
Protima. Zadbamy o Twój biznes.